Danutą Paluchowską <clears throat> wspólnie rozpoczynaliśmy studia polonistyczne na KUL-u, potem pracowaliśmy na różnych stanowiskach w sekcji, czy teraz w Instytucie Filologii Polskiej i tak dotrwaliśmy do emerytury. <clears throat> Ponad pół wieku w tym samym miejscu. Profesor Paluchowska była wnikliwym i subtelnym czytelnikiem poezji, wybitnym interpretatorem poezji. Śmiało proponowała nowe, nową lekturę dzieł, czasami przekorną wobec dotychczasowych odczytań. Zajmowała się twórczością romantyków oraz poezją dwudziestego wieku. Niezbyt często wypowiadała się w publikacjach. Zawsze jednak były to prace podejmujące problemy istotne, otwierające nowe perspektywy, bardzo inspirujące. Wystarczy wspomnieć o jej książce Słynne Nieznane, wiersze późne Mickiewicza, Słowackiego, Norwida, która pobudziła refleksję badawczą innych historyków literatury, żeby tylko wspomnieć rozprawę profesor Teresy Kostkiewiczowej, wiersze późne jako kategoria historyczno-literacka. Największą pasją profesor Paluchowskiej była dydaktyka, kierowanie pracami magisterskimi i doktorskimi. Seminarium było dla niej zawsze najważniejszym zajęciem. Nawet w czasie ciężkiej choroby starała się odbywać je regularnie. Spotykała się ze studentami, dyskutowała, pomagała. Wniosła bardzo ważny wkład w kształcenie młodych pokoleń polonistów oraz młodej kadry naukowej w naszym uniwersytecie. Zapewniła dalszy rozwój uprawianej przez siebie dyscyplinie, który będzie kontynuowany przez młodych badaczy.
Łączyły nas więzi bardzo takie bliskie, koleżeńskie, partnerskie. Pani profesor nie znosiła żadnych sztywności w kontaktach, żadnych takich jakichś zawoalowań. Była człowiekiem bardzo konkretnym, chociaż jej osobowość to osobowość człowieka bardzo też oryginalnego i samodzielnego. Prowadziła badania w sposób też bardzo nie, taki bardzo oryginalny. Dla niej spotkanie ze studentami, spotkanie z doktorantami, to było spotkanie badaczy, ale to było też spotkanie osób, które ona chciała poznać, z którymi chciała przeżywać ich no, rozmaite koleje losu i, i szczęśliwe, i te nieszczęśliwe. Także to ją jakby wyróżniało spośród pracowników. Nigdy nie przeszła obok jakiejś ważnej sprawy osobistej, która dotyczyła jej bliskich. Także to ją też inspirowało do różnych podejmowanych prac, czy to magisterskich, czy, czy doktorskich, czy habilitacyjnych. Ten żywioł taki ludzki, w który ona chętnie wchodziła, no ją całkowicie potem pochłaniał. Ona była bardzo zainteresowana tymi sprawami, którymi żyli jej bliscy. Natomiast jej oryginalność badawcza, doceniana, myślę, w całej Polsce, przynajmniej w, tej, w tych środowiskach polonistycznych, wyraziła się również jakby taką odpowiedzią, która nas wszystkich zaskoczyła, mianowicie do jej księgi na jej jubileusz siedemdziesięciolecia zgłosiło się bardzo dużo autorów z całej Polski. W ten sposób oni wyrazili jakby, czy podkreślili jej wkład niezwykle oryginalny w badaniach nad Mickiewiczem, nad Słowackim, nad Norwidem, ale też i nad poetami współczesnymi, nad Przybosiem. No, będzie nam jej bardzo brakowało. Myślę, że teraz będzie czas na jeszcze ponowne, jeszcze raz przyjrzenie się jej studiom, jej często takim nawet drobiazgowym, ale bardzo celnym interpretacjom, szkicom. I też myślę, że no wiele pokoleń, przynajmniej kilka pokoleń polonistycznych, których ona inspirowała i wychowała, bo wielu doktorów, wielu doktorów habilitowanych, dzisiaj samodzielnych pracowników nauki, zawdzięcza jej bardzo wiele. I w całej Polsce, w różnych ośrodkach ta jej dociekliwość badawcza no, będzie już teraz przez nich jakby realizowana i kontynuowana.